Janusz, ja się tak teraz patrzę i zastanawiam, co ja w tobie kiedyś widziałam.
Halina, ale o co tobie w ogóle chodzi?
Oka, o to, że wszystko w tym kraju jest do dupy. Praca za gówniane pieniądze, rząd to złodzieje, a komunikacja miejska to ciągłe spóźnienia. I jeszcze ta pogoda, ani się wyjść, ani siedzieć w domu. WRR.
No, co ty powiesz? A ja myślałem, że to normalne. Przecież zawsze tak było. Ale wiesz, jak się dobrze zastanowić, to czasami jest fajnie. Grill z kumplami, piwko, meczyk w telewizji, to jest życie. A ty znowu narzekasz. Nie możesz czasami docenić tego, co mamy?
Łatwo ci mówić. Ty to masz wszystko w dupie, a ja muszę się martwić o rachunki, o dzieci, o to, czy starczy do pierwszego. A jak jeszcze mi szef w robocie dopia, to już w ogóle. I nie mów mi o grillu, bo ja nie mam czasu na takie pierdoły. Ja muszę zasuwać, żeby coś z tego życia mieć. Oka, ale mnie wkurwia ta cała sytuacja.
Dobra, Halina, nie denerwuj się tak. Wiem, że masz ciężko, ale czasami trzeba też pomyśleć o sobie. Może byśmy gdzieś wyjechali na weekend? Albo chociaż na grzyby? Przyroda, spokój, to może pomóc. A ty zamiast narzekać, może byś coś zmieniła w swoim życiu? Nie musisz się z tym wszystkim godzić. Warto spróbować, co?
Może masz rację. Czasami trzeba coś zmienić, żeby było lepiej. Ale to nie takie proste. Trzeba mieć siłę i odwagę, żeby zacząć od nowa. Ale kto wie, może warto spróbować? Dzięki, że mi to powiedziałeś. Może rzeczywiście czas na zmiany. Dobra, koniec narzekania. Zaczynamy od małych kroków. Może ten weekend na grzyby to nie taki zły pomysł. Dzięki.
Nie ma za co, Karyna. Wiem, że to nie będzie łatwe, ale czasami trzeba zaryzykować. Zobaczysz, że warto. A jak coś pójdzie nie tak, to zawsze możemy się nawzajem wspierać. Głowa do góry. I pamiętaj, że nie jesteś sama. Jestem tu dla ciebie. A teraz może byśmy się napili herbaty? Co ty na to?
Dobra, zgoda. Herbata zawsze dobrze robi. I może rzeczywiście czas na zmiany. Dzięki za wsparcie. Jesteś dobrym przyjacielem. A teraz herbata i plan na weekend. Okej, to mi się podoba. Dzięki, że jesteś. Do zobaczenia za chwilę.